To taki bardzo spontaniczny odcinek, chociaż o ty-, ten film chciałam zobaczyć i tak myślałam, że prawdopodobnie powstanie ten odcinek. Ale czemu dopiero teraz, skoro jest to film z dwa tysiące dziewiętnastego roku? Byłam bardzo ciekawa i czekałam na ten film, e, i bałam się rozczarowania. E, zwłaszcza kiedy zobaczyłam urywki tego filmu i jakieś recenzje. Trochę się przestraszyłam, e, takiego motywu, że wszystko się ze sobą łączy, e, i nienawidzę tego. Nienawidzę, jak okazuje się, że ktoś kogoś zna, a, a, y, relacja łączy jeszcze kolejnych bohaterów. Ym, i nie lubię takiego, mm, p-, takiej pewnej, e, telenowatowości, takiej telenoweli w filmie. E, strasznie mnie to irytuje, często jest tak bardzo na siłę. E, tutaj się też bałam, że trochę może za dużo się dzieje, za intensywnie i za emocjonalnie, e, jak, jak na moją wytrzymałość. Więc, e, stąd, em, to opóźnienie. Ale nie było to w ogóle rozczarowanie, chociaż film chwycił za gardło od pierwszej sceny i tutaj ostrzegam, że, em, jest tu wypadek samochodowy i na przykład akcja ratownicza i wszystko, co się dzieje, jest mocne i, i ciężkie do um, przeżycia i oglądania. Co w ogóle najciekawsze, um, miałam taką myśl, czy te służby, które tam się pojawiają, właśnie głównie y, ratownicy, czy to są prawdziwi ratownicy. I możemy tutaj przejść do kolejnego y, bardzo kluczowego elementu, czyli do castingu. Za casting był odpowiedzialny reżyser i no, czapki z głów, tak dobrać sobie em, aktorów. Nie dość, że każdy jest na swoim miejscu, to jeszcze razem po prostu wszyscy się zgrywają. I jest to niezwykła umiejętność, a w tym, w tym filmie jest to w ogóle kluczowe, ponieważ jest tu, kamera jest bardzo blisko bohaterów, kamera jest właściwie przy ich twarzach i mamy portret każdego z tych bohaterów, no i portret też zbiorowości. Tak naprawdę portret też relacji, które łączą um, poszczególnych bohaterów. Portret, portret to <laughs> słowo, które sponsoruje dzisiejszy odcinek. No i ten film to jest rodzaj roller coasteru. Jest to też thriller, którego dawno nie widziałam. Nie, nie polski thriller, którego dawno nie widziałam. W ogóle jakikolwiek dobry thriller.
Mam jakiś w ogóle niedosyt tego gatunku, więc to, że się taki pojawił i taki w sosie, no bardzo polskim, to ym, po prostu miód na moje serce. Tutaj ostrzegam, bo nie będę się za bardzo przejmowała spoilerami, nie powiem o jakichś najważniejszych rzeczach, ale może mi się przytrafić, że powiem coś z fabuły ważnego bardzo. I tak jak tutaj polskość ym, i pewne jej tematy mnie zahipnotyzowały, tak często mnie to odrzuca. Na przykład picie na ekranie, mam taki ambiwalentny stosunek. I tutaj w pierwszej scenie już mamy pijanego bohatera. Biegnie za żoną, która odchodzi od niego z dziećmi. W ogóle jest też taki piękny poranek na wsi. Wszystkie takie dźwięki, które ja znam ze swojego dzieciństwa, kojarzące się bardzo przyjemnie i tak um, sielankowo, um, bezpiecznie, to tutaj jest to skontrastowane właśnie z tą dramatyczną sytuacją. No i oni idą jezdnią. I tak jak prawdopodobnie w innym filmie ta scena już by wywołała pewnie mój jakiś dyskomfort. Tak tutaj robotę robi aktor Marcin Zarzeczny. I to już, to wrażenie już mi się utrzyma do końca filmu. Taka myśl z tyłu głowy, co to jest za aktor, co to jest, Boże, za aktorstwo, jak on to robi. Po prostu jest tak niesamowicie wiarygodny, nie przekraczający tej cienkiej granicy pomiędzy moc, mocnym, wyrazistym graniem a karykaturą. A że on tutaj jest totalnie pijany, to łatwo możemy sobie wyobrazić, że można byłoby właśnie przekroczyć tą granicę. Tu nic takiego się nie dzieje. I co ważne, bardzo szybko przestajemy się tego obawiać, że ten aktor przekroczy tą granicę. Więc w pierwszej scenie zdecydowanie to on mnie poprowadził, podprowadził i już nie mogłam się oderwać od ekranu. Byłam całkowicie w tej historii. Mamy dramatyczny wypadek, który powoduje znany polityk. I w momencie tego wypadku nasz bohater Jeden z bohaterów, czyli mąż tej kobiety, leży gdzieś pijany. I to, to jest, jak tak do nas to dotrze, to jest to tak przejmujące i dojmujące, zwłaszcza że on leży gdzieś niewidoczny już później przez jakiś czas, a ona umiera na tej drodze. Sprawca wypadku Marcin Hycnar ucieka do lasu. Moja ulubiona jest scena, jak jednak postanawia wyjść z tego lasu i w tym garniturze, w ciemnych okularach nagle przychodzi um, cwaniak, bohater i wielki pan um, pojawia się na miejscu wypadku. No i jest to śmieszna scena, ale oczywiście jest to jakiś taki też śmiech przez łzy, bo cała sytuacja jest po prostu tragiczna. Przyjeżdżają kolejne służby, gromadzą się wokół miejsca zdarzenia ludzie. I to jest też bardzo ważne. Jest to ten bohater zbiorowy i ten portret też jest bardzo przejmujący. I, i gra tych aktorów jest bardzo naturalna. No, nie ma tam człowieka, który nie byłby na swoim miejscu. <laughs> Może oprócz um, Andrzeja Dudy, czyli um, Pawła Koślika, który zagrał go w Uchu Prezesa. I mam wrażenie, że jest tu podobny vibe, więc to trochę tak... Nie, nie wyrywało mnie to z filmu, ale, yy, ale jednak bardzo mi przypominało <laughs> tamtą postać. No i też Marek Braun, który gra policjanta, aspiranta Sławka. On też po prostu dostarczył tyle emocji i jego ekspresja była tak prawdziwa, wyrazista. Wzbudzała taką refleksję, którą zresztą bardzo trudno było w sobie wzbudzić pod tytułem co czuje ten bohater. Bo on jest tak na wielu płaszczyznach zamieszany w tą sytuację, zawodowo, prywatnie, też jakoś czysto ludzko i żeby się w ogóle w tym odnalazł, to jest dla mnie no, nieprawdopodobne. I on właśnie ten szok bardzo dobrze odgrywa. No i tak jak już wspominałam, wszystkie służby wydają się po prostu, to się naprawdę ociera momentami o dokument, wydają się tak naturalne w tym miejscu <laughs> i tak naturalnie się zachowujące, że miałam nawet trudność, żeby <laughs> być pewna, że to są aktorzy. Na przykład Małgorzata Witkowska w roli ratowniczki. Też bardzo ważne dla mnie rzeczy właśnie strukturalne oddaje ten film. Na przykład to, że do pomocy ratownikom przyjeżdża straż pożarna i że ona przyjeżdża im na pomoc, a nie policji, która nagle chciałaby też skorzystać <laughs> z ich pomocy. To, to z czym ratownicy medyczni się też zmagają na co dzień.
Czyli właśnie nie dość, że ratowaniem życia, to też zmaganiem się z ludźmi, którzy przeszkadzają im w czynnościach i też pomaganiem ludziom, którzy się wdali właśnie w jakąś walkę i trzeba im zaszyć głowę. Po prostu zajmują się wieloma rzeczami i, i to bardzo też uzmysławia, jak trudna i, i jakby jak trudna jest ta praca, jak szerokim <laughs> spektrum spraw oni się zajmują. Muszą kogoś uspokajać, towarzyszyć komuś podczas śmierci, ratować. No, wow. Więc ten wątek jest bardzo dobrze i autentycznie po raz tysiąc pięćset <laughs> zarysowany. Więc mamy psychologię tych postaci, mamy portret każdej z nich, mamy dynamikę i całej sytuacji, i, i eskalacji jej, ale też dynamikę tych relacji, bo też no to, to jest wieś, ludzie się tam znają, pojawia się też tam rodzina tych dzieci i tej kobiety, a w końcu też yy, budzi się z pijanego widu Michał, yy, czyli mąż. W jakiej trudnej on jest sytuacji. Yy, żona mu powiedziała, że złożyła papiery rozwodowe i potem zginęła. Jego dzieci prawdopodobnie też zginęły. A on w tym czasie leżał pijany i nie był ani, ani jej nie mógł pomóc, ani nie był z nią w tych ostatnich chwilach. No już jak sama to opowiadam i to już po prostu robi mi się <laughs> strasznie ciężko na sercu i myślę, że no, tam gdzieś w pewnym momencie jest blokada, żeby sobie już tego nie wyobrażać nawet. Tematy społeczne, temat y, klasowy się też pojawia. On mocno też wybrzmiewa na końcu, chociaż to jest chyba jedyny zarzut, jaki mam do tego filmu. Taka końcówka, która wyciąga do nas rękę i prowadzi nas za rączkę właśnie, żeby nam wytłumaczyć, wytłumaczyć nam tytuł i wytłumaczyć może o czym był ten film. Ja tego nie znoszę. Jak ktoś tylko tak chciałby mnie pociągnąć i tak kawę na ławę wyłożyć, to od razu się buntuję. Ale skoro i tak bardzo tego nie lubię, a to nie zepsuło mi efektu tego filmu, to znaczy, że no naprawdę ten film jest bardzo dobry. Jest bardzo dobry aktorsko, reżysersko, operator Michał Dymek. No po prostu zrobił świetne zdjęcia, więc technicznie nie mam się w ogóle do czego przyczepić. No nie będę udawać, że jestem wstrząśnięta i jednocześnie zachwycona tym filmem. I że do tego panteonu młodych twórców Jagoda Szelc, Piotr Domalewski dołączył właśnie Bartosz Kruhlik, bo nie powiedziałam najważniejszej rzeczy, że to jest jego debiut. I, i tak naprawdę mi brakuje słów. Jak można być tak precyzyjnym, tak dobrze przygotowanym? Wyczuwa się taką pewność siebie po prostu. Pewność tego, co chce powiedzieć, co chce nakręcić i to, co mnie zawsze po prostu ujmuje w tych właśnie młodszych reżyserach, którzy dbają o atmosferę na planie i mówią, że najważniejsze jest, żeby aktorzy się dobrze czuli na tym planie. To jest dla mnie zupełnie nowa jakość i, i po prostu takim reżyserom to aż chce się kibicować, bo mam wrażenie, że rozumieją istotę robienia filmów, ale w ogóle współpracy międzyludzkiej. Ten film jest bardzo realistyczny, może wręcz czasami naturalistyczny, ale też ym, nie osuwa się w jakąś taką detaliczną i niepotrzebną ym, prawdziwość. Bardzo dobrze właśnie stawia tą granicę. Mamy poczuć ym, tą atmosferę, więc mamy różne y, szczegóły i, i oddziałuje to też na nasze zmysły, ale stawia w pewnym momencie tą granicę i nie daje nam się zapaść trochę w tym filmie. Trzyma nas jednak na powierzchni, bo ma coś ważniejszego do powiedzenia niż tylko nas przytłoczyć czy po prostu zaszokować i wręcz jechać na jakieś kontrowersji. Mamy polskie dobre kino. Ja jestem tym ogromnie ucieszona i usatysfakcjonowana. Ostrzegam, że to mnie zmiotło z planszy, zmiotły mnie te kreacje aktorskie. Chciałabym tu też wspomnieć, że właśnie um, warto śledzić i Bartosza Kruhlika, i Marcina Zarzecznego, który trafił trochę na ten plan przez przypadek i Bartosz Kruhlik bardzo go też namówił, żeby jednak wziął udział w tym filmie. Zarzeczny jest znany ze swojego mono, monodramu Wyznania bezrobotnego aktora, który jest dla mnie też wstrząsający i jak zaczęłam oglądać od razu po filmie fragmenty tej sztuki na YouTubie, no to po raz kolejny zostałam tak Mocno wytrząśnięta. Ja się staram jakoś nie używać bardzo mocnych słów, ale dla mnie to jest zupełnie światowy format. I jak tak sobie porównuję z filmami, które teraz są nominowane do Oscara, to tylko przychodzi mi głęboko westchnąć i pomyśleć sobie, że no jednak um, kraj, w którym żyjemy i te różnice um, właśnie dostępu um, do um, różnych kanałów i do rozpoznawalności um, no po prostu działają na naszą niekorzyść. Ale nie, nie ma się co użalać, bo wszystko jest możliwe i, i do pewnego stopnia jednak świat stoi otworem, ale no, tego trzeba robić ten buzz i zamieszanie wokół tych dobrych polskich rzeczy. I też witam nowe osoby, które subskrybują mój kanał. Mam nadzieję, że tutaj znajdziecie miejsce dla siebie i wiele materiałów, które jakoś będą z Wami rezonować.